Dobra w Laskowie należały do cystersów z pobliskiego Jędrzejowa. W XIX wieku odkupili je Wielopolscy, a od Wielopolskich Nowakowscy, którzy gospodarowali tutaj do II wojny światowej. Gustaw i Stanisław Nowakowscy zginęli w hitlerowskich obozach, a majątek przejęła władza ludowa. Majątek Nowakowskich nie był zbyt duży, tylko 154 hektary. Oprócz fontanny dwór miał także własną wieżę ciśnień, a na niej widoczna data budowy, widoczna prawie cała. Podobnie jak w wielu tego typu obiektach w dworze Nowakowskich po wojnie zagościła szkoła, a po szkole dwór i okoliczny majątek przejęła rolnicza spółdzielnia produkcyjna. Czasów świetności tego obiektu już teraz niestety nie widać.